Jest jedna bardzo istotna rzecz, którą chciałbym się z wami dzisiaj podzielić. Mianowicie uważam, że powinniśmy zaimplementować kary dla ludzi, którzy obrażają gejów, którzy boją się gejów. W ogóle to powinno się rozpromować kampanię przeciw homofobii, bo to jest po prostu nienormalne, żeby w ten sposób obrażać gejów, którzy stanowią, tak jak mówię, nawet dwadzieścia procent społeczeństwa, tylko się do tego nie przyznają. Tak, co piąta osoba jest homo. Nie wiem, czy o tym nie wiecie, tak? Ale ten... Ale co miałem mówić? Przykładowo, nie możemy stworzyć przypadkiem takich obozów reedukacji, gdzie na przykład taki narodowiec, prawicowiec, taki Kaczyński, taki Macierewicz, Pawłowicz, yy, czy taki Korwin, faszysta, notabene, tak? Bo inaczej nie da się tego nazwać, tylko faszyzm. Faszyzm. Bez polityki socjalnej, bez niczego, ale mniejsza o to. E, słuchajcie, stworzyć takie obozy reedukacji, gdzie na przykład jeżeli ktoś pobił geja, albo obraził geja, albo zakłócał paradę równości, co też jest przestępstwem, też jest przestępstwem, to takiego człowieka puszczać mu filmy porno homoseksualne, puszczać mu różne inne pierdoły, sraty pierdaty i ewentualnie na przykład e, zmusić grupę taką, żeby macała geja, żeby obcowała z gejem. Wtedy by zrozumieli, że geje to normalni ludzie. Co więcej, uważam, żeby im się to nawet mogło spodobać. Jeśli podoba ci się mój pomysł, klikaj like i subskrybuj ten kanał. Stop prawicy i faszyzmowi w Polsce. Razem pokonamy faszyzm.